trzydziestego grudnia wspominamy świętego Egwina biskupa. Egwin urodził się w siódmym wieku. Kształcił się u benedyktynów w Worcester. Tam został mnichem, a potem kapłanem. W sześćset dziewięćdziesiątym trzecim roku powołano go na biskupstwo w rodzinnym mieście. Stał się reformatorem życia kościelnego. Bronił świętości małżeństwa. Stawał w obronie sierot i wdów. Był doradcą Eldera, króla Mercji, jego syna Kenreda oraz Offy, króla wschodnich Sasów. Podczas pobytu w Rzymie otrzymał od papieża zgodę na rezygnację z biskupstwa. W ostatnich latach życia pełnił obowiązki opata w założonym przez siebie opactwie w Evesham. Osiedlenie się tam było poprzedzone objawieniem Maryi, która powiedziała Egwinowi, gdzie chce mieć swój klasztor. Zmarł trzydziestego grudnia siedemset siedemnastego roku. Po śmierci dokonał wielu cudów. Przywracał wzrok i słuch, uzdrawiał chorych. Jego relikwie były otaczane tak wielkim kultem, że w tysiąc siedemdziesiątym siódmym roku trzeba było przebudować opactwo w Evesham, by mogło pomieścić napływ pielgrzymów. W ikonografii święty Egwin przedstawiany jest w stroju biskupim. W ręku ma rybę, która w pyszczku trzyma klucz. Skoro dotrwałeś do końca, niech Bóg Tobie we wszystkim błogosławi, a Ciebie, święty Egwinie, proszę, wstawiaj się za nami.